No hej, dziesiątego maja, Matki Boskiej Pieniężnej. Takie sobie dzisiaj wycieczka Muzeum Konińskie. Tutaj mamy słoń leśny. Dalej może pojadę do Ślesina. No hej, witam ponownie. Teraz jesteśmy, zwiedzamy maszyny górnicze w Muzeum Konińskim. I dalej się będę kierował prawdopodobnie na Ślesin, może wrócę przez Kramsk. Jeszcze tego dokładnie nie wiem. Bo Konin słynie z górnictwa, z energetyki i z hutnictwa. No jakby ktoś nie wiedział. Okej. Dobra. No to jest zamek w muzeum w Gosławicach. Znaczy jego pozostałości. A to są mecewy cmentarza żydowskiego w Koninie. Ok. I tu dalsza część idzie zwiedzania, jak to kiedyś się żyło. O.
Jak to sanie, które nisko konik ciągnął. Uff. Studnia i czerpak. Studnię to ja pamiętam jeszcze, jak u babci była. Ok. No i wiatrak. Też jest ładny. Z dziewięćset dwunastego. No i tu jest. Tak to wygląda. Ale trawy pilą, pylą, zaraz mnie jakaś alergia znowu złapie. Okej. Dawne izby, jak się kiedyś żyło. No i idziemy do dworku.
I oto jest tak dworek, dwor, dworek pośród drzew. No, następny punkt mojej wycieczki dzisiejszej to jest Mikorzyn. Też tutaj w dzieciństwie się spędziło kupę czasu. I pojedziemy pod, z powrotem tamtą stroną jeziora. Mam tam mniej więcej taki rzut. No hej, kolejny punkt dzisiejszej wycieczki. Ślesin. Marina. Teraz gdzieś pojadę sobie na kawkę. Tam z oddali widać plażę, Pawełek, jachty, stateczki, łódeczki. Tam są w oddali, tam dalej, dalej są punkty gastronomiczne. Byłem jeszcze w Mikorzynie. Okej. Nic, jadę dalej. To kary. Yy, miejsce pamięci, krzyż pamiątkowy ku czci zmarłych, którzy w styczniu i w lutym czterdziestym piątym roku, tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w grobie tym znaleźli miejsce wiecznego spoczynku, zmarli, nawołując nas żywych do pojednania i pokoju oraz porozumienia między narodami. Cześć i chwała bohaterom. A teraz dalej w drogę. Stara Gorzelnia Wąsosze. Kolejny punkt, który chciałem odwiedzić dzisiaj, został za-, zaliczony. Jedziemy dalej. Honoratka. Taka sobie kładka nad jeziorem. Zaraz będzie trzeba się powoli zbierać do domu. Trochę trasa zmieniona, nie jadę przez Licheń i przez Kramsk, tylko wracam trochę starą drogą. No, tak jakoś mi się nie chce. Zaraz będzie trzeba się wracać. Chwilę tu oddychnę i będę się wracał. No, kolejny punkt na mojej wycieczce dzisiejszej. Dawna cukrownia Gosławice, która niestety nie istnieje, a miałaby ponad sto lat. Brama wjazdowa. Niedaleko jest O S P cukrownica i całe osiedle Łężyn. Kiedyś pamiętam, tu jeździłem do takiej dziewczyny na ulicę Nowiny. Okej, idziemy dalej, teraz już w kierunku domu. Może jeszcze zahaczę o plażę miejską w Gosławicach. No, do zobaczenia.